Cześć! <laughs> Od godziny. Pedalam, jak Chopin na fortepianie. Co? No co, skarpetkę mam pokazać?
Do it!
Na logo. <laughs> Nie wiem, co jest dalej, bo tak mi uciekło, kurwa, to, że nie nadążam. Po pierwsze.
Jeszcze raz.
Mam rozpocząć od 1.
Tak.
Po pierwsze, identyfikacja wizualna. Czy masz opracowany gotowy system sposobu na twój wygląd? Czyli między innymi
Tak.
po pierwsze. Po drugie, może być? I po trzecie?
Może być. Po czwarte.
Po czwarte.
Kurwa, jaka choreografia.
<laughs> Weź, wywalmy to zdanie.
Weź.
Ups! <laughs> Nie, jeszcze raz. Ups!
Nie, to już było git, to zrobimy cięcie, nie?
Mhm.
Czyli teraz ale! No i po prostu tak sobie.
To może zróbmy, żeby to było takie ale. Uff. A to jest dużo.
Dasz radę, ale!
Ale!
Uwolniłem.
Ale!
Uwolniłem bestię. Dobrze!
Ale!
6 months later.
Ale! Może być tak, że wtedy Doj odejdzie. Normalnie cały blok będziecie słyszeć. <laughs> A teraz pytania odcinka. Uduszę cię, jak będziesz spać. Aga ma więcej różnorodnych pomysłów niż Artur, ponieważ pracując z innymi klientami... Nie wiem, co my zjemy na kolację.
3. Co?
Nie wiem, co my na kolację zjemy.
Cokolwiek. 3, 4. Zamyślenie. <laughs> Dobra.
Loading.
<laughs> Najlepsze jest. Gotowa?
Muszę się zastanowić, jak mam to wygestykulować.
Najgorsze jest to.
Najgorsze.
No, najgorsze. Chujowe.
<laughs> Ale dzięki temu masz stworzony system, który pozwoli ci zlecać projekty graficzne innym ludziom. Gdy na przykład Aga będzie zbyt zajęta. O Jezu. Za dużo tej ashwagandy wzięłam. Barki, głowa, ramiona, ręce. <laughs> No i wysłów się, Tobiasz.
I tam. I to.
Nie no, powiedz coś. Dlatego, jeżeli potrzebujesz zdjęć
Co?
3, 2, 1. No jeszcze raz. <laughs> Stop. No nie, trochę dziura była. <laughs> Będzie cięcie. Jaką jakość realnie oferujesz?
<laughs> Jaką realnie ofertę oferujesz? <laughs> Co tu jest napisane?
Nie wiem, choć się domyślam.
Dlaczego? <laughs> Natomiast ważne jest, żeby to bardzo cenne informacje, które pokazują, gdzie trzeba doprecyzować się. A jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. Kurwa.
To będzie
Zasubskrybuj. Zasubskrybuj.